Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, do tych płóciennych toreb, na których jest logo Seminarium Techmilk, ale również kierunku Inżynieria Przetwórstwa Żywności, nie wiem, czy Państwo zauważyli, włożyliśmy taką ulotkę informacyjną o konkursie, który organizuje Krajowe Stowarzyszenie Mleczarzy. Konkurs jest powołany po raz drugi pod hasłem Innowacje techniczne w mleczarstwie. Oczywiście zapraszam Państwa do udziału w imieniu Krajowego Stowarzyszenia Mleczarzy i pana prezesa Ciesielskiego, jak również własnym. Zgłoszenia w tym konkursie należy przekazywać do 31 marca 2020 roku. Patronem konkursu jest pan inżynier Zygmunt Pankiewicz. Kapituła konkursu dokona oceny i zostanie ta ocena ogłoszona na spotkaniu Stowarzyszenia Mleczarzy w dniu 22 kwietnia 2020 roku na Zamku w Rynie. Zapraszam do udziału w tym konkursie 5 kategorii. Jest to konkurs zarówno dla zakładów mleczarskich, jak i firm, które produkują dla mleczarstwa, jak również dla rolników. Serdecznie zapraszam w imieniu Stowarzyszenia Mleczarzy. Dziękuję bardzo.